Zmiana na stanowisku szefa Rady Miejskiej w Legnicy. Szynalski zamiast Kępy.
To wynikło z umowy pewnego porozumienia, które na początku kadencji zostało, powiedzmy, zawarte.
Niespodziewany finał imprezy urodzinowej 13 Niemców w Legnickiej Izbie Wytrzeźwień.
W izbie zachowywali się poprawnie, zrozumieli, że tutaj muszą zostać.
Majka Groman, witam w poniedziałek 28 stycznia i zapraszam na informacje. Jan Szynalski z Platformy Obywatelskiej został nowym przewodniczącym Rady Miejskiej w Legnicy. Tym samym zrealizowano warunek umowy koalicyjnej, z którego wynikało, że przez połowę kadencji Radzie przewodniczyć będzie przedstawiciel klubu radnych Tadeusza Krzakowskiego, a przez kolejne 2 lata człowiek PO. Jan Szynalski nie ma łatwego zadania. Jego poprzednik Ryszard Kępa wysoko ustawił poprzeczkę. Za najlepszego przewodniczącego uznają go nie tylko zwolennicy, ale także polityczni przeciwnicy.
Umowa koalicyjna zawarta pomiędzy Komitetem Wyborczym Tadeusza Krzakowskiego, SLD oraz Platformą Obywatelską od początku budziła wątpliwości i do dziś nie wiadomo, na jakich zasadach funkcjonuje. Jednak z niezapisanego nigdzie ustalenia dotyczącego stanowiska przewodniczącego Rady Miejskiej prezydencki klub się wywiązał. Ryszard Kępa zrezygnował z funkcji szefa Rady Miejskiej Legnicy.
To wynikło z umowy pewnego porozumienia, które na początku kadencji zostało, powiedzmy, zawarte. Ja w publicznym wystąpieniu dla dobra naszego miasta, tak abyśmy mogli sprawy nasze prowadzić spokojnie, bez kłótni, zadeklarowałem, że w połowie kadencji oddam to stanowisko, oddam, proszę traktować jako <laughs> taki delikatny wyraz, przedstawicielowi Platformy Obywatelskiej.
Rezygnację ze stanowiska wiceprzewodniczących złożyli też Grażyna Pichla z PO i Sławomir Skowroński, radny niezależny.
W nawiązaniu do porozumienia zawartego na początku kadencji, porozumienia międzyklubowego, które miało służyć miastu Legnica, składam swoją oficjalną rezygnację z pełnienia funkcji wiceprzewodniczącej.
To jest uczciwe postawienie sprawy, biorąc pod uwagę, że moi koledzy z sojuszu obdarzyli mnie zaufaniem, jak również radni, którzy wybierali oczywiście przed 2 laty. W związku z powyższym dzisiejsza moja decyzja jest podyktowana tym, że obecnie jestem radnym niezależnym, w związku z tym przynależącym do klubu radnych niezależnych, w związku z tym to jest, wydaje mi się, honorowe rozwiązanie.
Następcą Ryszarda Kępy został Jan Szynalski z PO. Tylko jego kandydatura została zgłoszona na to stanowisko. W tajnym głosowaniu wzięło udział 24 radnych, 22 poparło Szynalskiego, jeden był przeciw i jeden wstrzymał się od głosu.
Rola na pewno będzie trudna, bo trzeba pogodzić ileś tak tematów, a zwłaszcza prowadzić tak zebrania, jak tu tych peanów pod adresem byłego przewodniczącego padło wiele, no i to zobowiązuje. To zobowiązuje i daje pewną, może nie tremę, ale taką postawę muszę wymagającą od siebie przyjąć.
Prezydent Tadeusz Krzakowski uważa, że zmiany nie wpłyną na pracę Rady.
Dalej Rada funkcjonuje, dalej wypełnia swoje ustawowe funkcje, także praktycznie rzecz biorąc zmiany personalne nie wpływają na funkcjonowanie Rady Miejskiej Legnicy, Rady Miasta Legnicy. Jest to dokonanie się pewnych ustaleń w wymiarze personalnym i w samym łonie Rady. Będziemy pracować dalej. Mam nadzieję, że te relacje między Radą Miasta Legnicy jako organem stanowiącym będą się dobrze układały również w relacjach z prezydentem jako organem wykonawczym.
Wiceprzewodniczącym Rady Miejskiej został Ryszard Kępa. Na tym stanowisku zastąpił Sławomira Skowrońskiego. Za miesiąc podczas lutowych obrad sesji dowiemy się, kto obejmie fotel wiceprzewodniczącego po Grażynie Pichli z PO.
Finał urodzin w Izbie Wytrzeźwień. Tak zakończyło zabawę 13 obywateli Niemiec, którzy w weekend świętowali urodziny kolegi w stolicy Dolnego Śląska. Wracając do domu pociągiem relacji Legnica-Drezno byli agresywni, awanturowali się i ubliżali pasażerom. Obsługa pociągu nie radziła sobie z chuliganami, dlatego wezwała posiłki. Na dworcu w Legnicy czekali na nich policjanci i funkcjonariusze Straży Ochrony Kolei.
13 z 16 zatrzymanych w Legnicy Niemców trafiło do Izby Wytrzeźwień. Mają od 25 do 35 lat i z całą pewnością na długo zapamiętają tę urodzinową imprezę.
W izbie zachowywali się poprawnie, zrozumieli, że tutaj muszą zostać, zrozumieli, że przekroczyli mocno normy społeczne, byli w stanie nietrzeźwości, każdemu sporządzono protokół użycia alkosensora. Nie wszyscy mieli pieniądze przy sobie, nie wyrażali takiej ochoty, żeby kolega, który ma znaczną ilość euro, zapłacił za kolegę, a na pewno to byli koledzy, ponieważ mieli wspólny grupowy bilet.
To pasażerowie pociągu relacji Wrocław-Drezno poinformowali o agresywnym zachowaniu młodych Niemców.
Grupa Niemców, młodych ludzi w wieku około 20-25 lat, jadąca tym pociągiem, zachowywała się bardzo wulgarnie, niegrzecznie, łącznie z trzymaniem nóg na fotelu. W pewnym momencie, kiedy zwrócił on uwagę tym osobom, został uderzony w twarz. Powiadomił o tym policjantów i Służbę Ochrony Kolei.
Niemcy zostali ukarani mandatami, będą też musieli zapłacić za pobyt w Legnickiej Izbie Wytrzeźwień po 250 zł od osoby.
W Polkowicach zainstalowano jeden z kluczowych elementów kładki, która powstaje nad krajową trójką. Po jednej stronie obwodnicy miasta ustawiono 22-metrowy słup, na który będą naciągane teraz liny nośne. Tym samym pierwsza mostowa inwestycja w Polkowicach pomału dobiega końca.
Na ponad 20-metrową podporę, fachowo nazywaną pylonem, będą naciągnięte liny, na których zostanie powieszone główne przęsło kładki, a dzięki temu będzie możliwe połączenie obu brzegów. Pylon ma 56 metrów rozpiętości, jego instalacja była jednym z najtrudniejszych i kluczowych etapów budowy kładki.
Zamontowany został pylon. Jest to ważny element konstrukcyjny. No i wielkimi krokami zbliżamy się do finiszu tej inwestycji. Pozostały jeszcze pewne prace do wykonania, ale ufamy, że pogoda nie pokrzyżuje planów wykonawcy i wiosną będą mieszkańcy mogli korzystać z tego rozwiązania komunikacyjnego.
Przygotowania do budowy kładki trwały kilka lat. Ostatecznie inwestycja ruszyła wiosną ubiegłego roku. Teraz zgodnie z planem pozostało jeszcze zabetonowanie części przęsła głównego kładki oraz montaż lin, barierek i oświetlenia, a na koniec wielkie malowanie. Dla Polkowic ta akurat inwestycja była dużym wyzwaniem.
Po raz pierwszy gmina realizowała inwestycję, gdzie budowano obiekt mostowy.
Koszt budowy kładki to ponad 4 miliony złotych. Całość jest finansowana z budżetu gminy.
Oglądają Państwo informacje, w których za chwilę jeszcze o pijanym kierowcy, który uderzył w radiowóz. Powiemy także o czytającym złodzieju, który ferie rozpoczął niestety w policyjnym areszcie. 2 promile alkoholu miał w organizmie mężczyzna, który zdecydował się wsiąść za kierownicę i może by mu się upiekło, gdyby nie fakt, że wjechał w policyjny radiowóz.
Mówi się, że pod latarnią najciemniej, ale nie w tym przypadku. Pijany kierowca spowodował kolizję na skrzyżowaniu ulic Juliusza Słowackiego i Grunwaldzkiej niedaleko Komendy Miejskiej Policji w Legnicy. Wyjeżdżając z ulicy Podporządkowanej, uderzył w policyjne auto.
Doszło do kolizji radiowozu, który był w służbie z samochodem dostawczym. Z tego, co ustalono do tej pory, winę za tą kolizję, bo jest to kolizja, nikomu się nic nie stało, ponosi kierowca samochodu dostawczego. I ostatnia informacja, jaką otrzymałem, jest taka, że mężczyzna był nietrzeźwy, w jego organizmie stwierdzono prawie 2 promile alkoholu.
Mężczyźnie, który spowodował wypadek, grozi do 2 lat pozbawienia wolności i utrata prawa jazdy.
Nie wszyscy mają zamiar w czasie ferii się bawić, są i tacy, którzy postanowili pogłębiać swoją wiedzę czytając. I byłoby to z pewnością godne pochwały, gdyby nie fakt, że lektura pochodzić miała z kradzieży. 18-letni mieszkaniec Polkowic włamał się do kiosku, skąd usiłował ukraść gazety. Jak podkreślił w rozmowie z policjantami, wybierał tylko interesujące go tytuły.
Okazja czyni złodzieja, można by powiedzieć o osiemnastolatku z Polkowic, który wpadł w ręce policjantów, gdy kradł gazety. Nie brał jednak wszystkiego, co popadnie, lecz tylko interesujące go tytuły. Nastolatek chował je do plecaka, potem układał na ławce. Gdy został zatrzymany, tłumaczył funkcjonariuszom, że nie chciał ukraść wszystkich gazet, a jedynie te, które sobie wybrał.
Jak tłumaczył policjantom, część gazet, które go interesowały, schował już do plecaka, natomiast te, które mniej go interesowały, układał na ławce przystanku autobusowego.
Wcześniej osiemnastolatek bawił się w dyskotece, nie planował kradzieży, jednak gdy znudziło mu się oczekiwanie na autobus, postanowił sobie umilić czas. Przez uchyloną szybę gabloty pobliskiego kiosku zaczął wykładać gazety. Nastolatek wpadł na gorącym uczynku. Badania wykazały, że ma ponad promil alkoholu w organizmie. Młody mężczyzna trafił do aresztu, gdzie został przesłuchany. Przed sądem odpowiadać będzie za kradzież z włamaniem, grozi mu do 10 lat więzienia.
Dwie dodatkowe linie autobusowe uruchomione zostały w Lubinie. Wszystko po to, by pasażerowie dojeżdżający z pobliskich wiosek mieli czym dostać się do miasta. Podczas ferii zimowych zmniejszono bowiem częstotliwość kursowania tzw. szkolnych autobusów. Zastępują je więc dodatkowe linie.
Nowe podmiejskie linie uruchomiono tylko na czas ferii zimowych. Autobusy 104 i 105 kursować będą w dni robocze od dziś do 8 lutego.
Jest to rozkład jazdy, który jest wprowadzany w ferie oraz w wakacje. Taki rozkład jazdy jest wprowadzany już od około 2 lat. Dotyczy to tego, że w te ferie, w ten okres wakacyjno-feryjny dzieci nie jeżdżą do szkoły. Tutaj chodzi o dzieci, które zamieszkują gminę wiejską Lubin.
104 zaczyna kurs przy KGHM, jedzie przez główne ulice w mieście, Kościuszki, Paderewskiego i Piłsudskiego, a następnie do Osieka i między innymi przez Pieszków i kurs kończy w Buczynce. 105 natomiast można dojechać do Bukówny.
Rzadziej kursują autobusy jednocyfrowe, takie jak czwórka czy piątka, dowożące dzieci w tych godzinach rannych oraz w godzinach popołudniowych odwożące dzieci do domów. Natomiast te linie 104 i 105 właśnie w tych okresach służą dla wszystkich mieszkańców gminy, którzy w godzinach rannych oraz popołudniowych chcą się bądź dostać, albo wyjechać z miasta.
Informacje z aktualnym rozkładem jazdy wiszą już na przystankach autobusowych. Można je również znaleźć na stronie internetowej www.pks.lubin.pl.
W tym wydaniu informacji to już wszystko. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia.